Odcinku z Bravo Sport. Bravo Sport zbieram już od dawna, ale ten odcinek chciałbym wrzucić na YouTube'a, bo już niedawno zacząłem wstawiać różne filmiki. Polecam filmik na przykład Legia vs Wisła, kawałek meczu, ale też pozdrawiam Sebek, zbieracza kart i doktora Adriana. No dobrze, zacznijmy, tu rozpakowałem już od razu. Mamy taki kręciołek. Nie wiem, czy to jest fajne, czy nie fajne, na pewno zabawka dla dzieci. Coś takiego dla mnie to jest beznadzieja. Kamerkę postawię tak. Tak się kręci właśnie. No. I puszczamy. Kręci się fajnie, kręci się. Nie patrzyłem w ogóle jeszcze w te Bravo Sport, choć ono jest stare, ale dopiero je teraz dostałem, bo mi babcia kupiła w kiosku, bo u nas nie mogłem znaleźć. Ładna dzisiaj pogoda w szkole. Patrzymy, co my tu mamy. O, plakat Legii Warszawa. Jestem wielki fanem Legii Warszawa. Dobra. To 15. Leo Messi, Neymar, Kamil Stoch, Robert Lewandowski, Sebastian Mila, Cristiano Ronaldo, Wojciech Szczęsny, Manuel Neuer, Fernando Torres, Gareth Bale, Oscar, Hulk, Franz Toy, Luis Suarez, Eden Hazard. Dobrze, tak na szybkości. O, Lewy w barwach Chelsea. Ronaldo reklamuje różne te. Nasz Radowicz odszedł. Liczba 77, tyle goli strzelił dla Legii. To mamy szansę na puchar. Messi 40, Ronaldo 50, Hazard 35, Lewy 45. Jest to bardziej, żeby Lewy zdobył ten puchar. Ale teraz, jak wczoraj patrzyłem na tabelę wyników, no Messi jest najlepszym na razie piłkarzem. Tę tabelę można zobaczyć na Live Sport. Krystiana, jakiego nie znasz. No tu już plakaty. To tego co już tu mamy fajne kawały. Może przeczytam jeszcze szybko. Słuchajcie, matoły. Taktyka na ten mecz jest prosta. Na pierwszą połowę wychodzi w ustawieniu 4-2-3-1. Skrzydłowi ustawiają się wąsko, więc boczni obrońcy włączają się do akcji ofensywnej wzdłuż linii bocznych.
Ofensywny pomocnik kieruje gry z naciskiem do współpracy z wysuniętym napastnikiem, który cofa się do środkowej strefy, żeby stworzyć przewagę liczbową w walce w posiadaniu piłki. Skrzydłowi atakują przeciwnika z obu stron już na jego połowie, wzmacniają pressing, a zdobyte piłki kierują na linię obrony. Defensywny pomocnik wspomagają w grze ofensywnej ofensywnego pomocnika, a w grze defensywnej zastępuje bocznych obrońców przy kontrataku przeciwnika. I najważniejsze, chcę dziś zobaczyć pot, krew i łzy. Gra ma być agresywna, nawet jeśli mają za to posypać żółte kartki. Zdusimy ich do pierwszej minuty. Będę gryźć trawę, pożałuję, że kiedykolwiek się urodzili. Wszystko jasne? Ale tato, my tylko pytaliśmy, czy możemy iść na dwór pograć w piłkę. No dobra, fajne. Oczywiście nie będziemy czytać tych kawałów, bo trochę za długo, za długi filmik. Znaczy 4 minuty na razie, ale nie chcemy za długo. Jakaś pani. O, nową gazetę będę oczywiście kupię. I tu takie rzeczy. No dobrze, więc to było na tyle. Żegnam się z wami. Siemanko. Cześć.